Mają drzwi.
No. Jak coś, to już mi nagrywa wszystko.
Okej, poczekaj, tylko wezmę.
Trzeba, idę tam, znowu się wryją. To odliczaj i ten, ciśniemy.
3, 2, 1.
2, 1.
Cześć wszystkim, ja jestem EvarezTP, jest ze mną Tokajo.
Cześć wszystkim! Właśnie mamy...
Terraria, Blood Moon.
Tak, krwawy księżyc.
Napieprza nas dużo potworów. <laughs>
W sumie Blood Moon. Mam oko Cthulhu.
Cthulhu.
Tak. Ej, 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 tam, z drugiej strony.
No,
Nie aha, zamknąłeś, dobra.
zamknąłem.
Dobra, to przywołamy sobie oko Cthulhu. Pokonamy sobie je.
No przywołamy. I jeszcze zanim może... Nie, po tym jak go może zabijemy. Może jak go zabijemy.
Zabijemy go. Zabijemy Cthulhu i idziemy do piekła, bo się w końcu przekopaliśmy naszym jednym tunelem do piekła.
Tak, byliśmy już w piekle i chcemy wam to pokazać, jak to wygląda.
No, chwilę byliśmy tylko tam.
No. A ja mam taką broń. Nie wiem, czy już ją miałem, czy nie miałem.
Nie miałeś jej chyba, nie wiem, nie pamiętam. Nie, miałeś.
Miałem chyba. Miałem, no.
Miałeś.
Już nie pamiętam, co robiłem.
Aha, i to oczywiście taką równą dróżkę ja wykopałem, kiedy Evareza nie było, bo miał ważne rzeczy do zrobienia, takie jak pieczenie racuchów.
Tak.
Dobra.
Racuchy!
To Evarez, chodź tu i ulecz się najlepiej.
Poczekaj, ja musiał się uleczyć, nie?
Się uleczę i przyzywamy oko Cthulhu. Póki jest jeszcze świeża noc, pokonamy je i... Fajne rzeczy w piekle były, takie jak na przykład obsydianowe łóżko.
No to dawaj, no to lecimy.
Później je pokażę.
No mamy. Masz trochę fajniejszy miecz, przydałby mi się taki, wiesz, szczerze.
Dobra. No a widzisz, trzeba mieć tyle szczęścia, co ja w Totku powinienem grać.
No stary.
Dobra.
Nie grasz?
Nie.
No ty gnoju.
Chyba, że po prostu tak dla jaj wytypuję jakieś numery, to później wolę nie kusić losu, więc myślę. Dobra.
<laughs>
Przyzywam oko Cthulhu.
Ty, to może weźmiemy sobie potki jakieś, co zażyjemy na damage, na defę, na defa.
A nie, oko Cthulhu będzie łatwe. Dawaj. Damy se radę.
To poczekaj, to zabij to, zabij to. Poczekaj, ja sobie wezmę jakąś potkę. Ja sobie wezmę na przykład... Co to daje?
Ale szybciej, bo zaraz niedługo koniec nocy będzie, stary.
No dawaj. No dawaj, dawaj.
Już?
Dawaj, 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 dawaj.
No tu...
Tak, dawaj.
Przyzywam.
Cthulhu. Gdzie on jest?
Nie wiem, zaraz przyleci.
Nie jest tak źle.
Boże.
Gdzie jest to? Dobrze, że ma fokus na ciebie.
No ty świnio. Weź go też bij może.
Chciałbym, ale nie sięgam.
To skacz. Ała. Ale mało damage'a zadaje.
No staram się, stary, naprawdę, ja się staram. Ej, on nie jest taki silny nawet.
No mówię.
Hulululu. Oko tchulu, tulululu.
Koto holo.
No ale trochę nam to zajmie.
Dlatego mówiłem ci, żeby się spieszyć, bo noc za długa nie będzie dla niego.
Aha, bo on w nocy musi być.
Z tego co pamiętam, to tak. Nie mamy czego innego do bicia?
Stary, zawaliliśmy mu już 1/3 życia. Nie, szybko leci. Czekaj, muszę zabić te gnoje tutaj.
Nie ma to jak bić oko Cthulhu podczas krwawego księżyca.
Tak, to jest fajniejsze, powiem wam.
Hardcore mode. Hardcore mode.
Dobra, ja sobie wypiję to. Chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu, chodź tu, tchulu, tchuju, ty.
Czemu on na mnie się skupia?
<laughs> Ty tchuju.
Co?
Ty tchuju. <laughs> Oko tchuju. <laughs>
Cześć, uleczę.
No patrz go, patrz.
O.
O, co on robi? Ty, on sra normalnie jakimiś tymi. Ogarnij, co on... <gasps> Czemu on otworzył pysk?
Się wkurzył. Fuck, fuck, fuck.
On jest straszny po prostu, no nie, no to co to się dzieje, on się wkurzył, nie no. Ty stary, no to... Ła, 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 mamo, mamo, piszę do ciebie list, jest taki piękny, dlatego mam mało żyćka, ała, w dupę mać. O, stary, stary.
Co?
Dopadł mnie. Nie, dobra, dobra, uwal się, uwal się. Chodź tu, tchulu, chodź tu, tchulu jeden.
Ała. Mam 50. Uważaj! Ała!
Stary, stary, stary.
40 HP.
Mam, żyję, jest.
Ej, cream, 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 cream.
O, zabiłeś go, stary. Krimore.
Czekaj, nie mogę tego przeczytać. Cream Tane Ore. 73, stary, zrobię z tego zbroję i tobie też.
No to świetnie. O, ja mam coś do założenia. Założyłem sobie coś, czekaj. To już mam.
Ej, 3 golda, nie?
Dużo tego masz?
Co?
Dużo tego masz?
73.
No to zrób zbrojkę.
Zaraz coś wykrawcę, no zobaczę, co można.
Poczekaj, ja tu zamknę. Co by nam NPC-ków nie zabili.
Ej,
<laughs> Debile weszły do rybaka.
gwiazdka. Dobra, co mogę zrobić?
To weź coś tam skrawć. A co ja tu mam w ogóle? Dzida. Czekaj, ja pochowam te bronie, których nie używam.
Wood nie, wood nie.
Gdzieś tu były bronie.
Ej. Gdzie to zrobię z tego?
O stary, ty, nie mamy miejsca na te bronie, co ja mam.
Tam są jeszcze po prawej skrzynki wolne, przecież to zrób po prostu jedną skrzynkę na broń.
Tak? Wiesz co, ja powyrzucam niektóre może rzeczy.
No, są wolne. Ale to mniej ważne. Ej, co jest? Co mogę zrobić z tego?
To mniej ważne. Chyba że je można sprzedać u NPC-ka.
To mniej ważne. Ale statuetki zostaw.
Czekaj jeszcze. O, dobra, dostaję jakieś shitowe pieniążki, ale dostaję.
Crafting. A, Crimson Bar najpierw. A co ty sprzedajesz?
Dobra, czy...
Dobra, dobra, czego ucho nie słyszy, tego sercu nie żal, nie mów.
Nie, sprzedaję jakieś koperowe ci.
Aha, dobra.
Zrób mi tego pikaksa albo aksa jakiegoś lepszego.
Stary, nie wiem, czy tu w ogóle na cokolwiek starczy. Mam tego... Kurde, przez przypadek miecz skrafciłem.
Czekaj, ja muszę sobie obczaić, czy ja mogę zrobić
Miałem odruch, że kliknąłem.
Ja...
Masz 23 damage'a.
Co?
Aha, to nie jesteś ty. Ej, 26 damage'a, bo ma plus 14 damage'a. Masz.
Tutaj. O.
Sorry, że tak zesrałem. Ale dobra, to przy okazji łuk też skrawcę. Będę nawalał. Z łuku ponawalam.
Czekaj, gdzie on jest? Ej, no fajny, fajny jest, bardzo fajny. Wow, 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 wow.
O kurde, ale mi się łuk skrawcił z dodatkami, stary. Dodatki plus 11 damage'a, plus 7 speeda, plus 2 criticala, plus 5 szybkości, plus 5 knockbacka.
O kurczę. Mushroom.
Mushroom, mushroom, patrz, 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 patrz.
Mushroom, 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 mushroom.
Dobra, czekaj, pochowam wszystko i idziemy do piekła.
Czaisz, że mogę zrobić tiki torch?
Tak, czaję. Quick stack, czaję.
Czaisz to? Stary, czujesz to?
Quick stack. Ej, chyba że jeszcze jedno oko Cthulhu rozwalimy później, to będziemy mieli więcej tego Crimtane Ora, bo mamy te.
Tu można crafcić.
Mamy lensy.
No luz, luz.
To na jeszcze jednego starczy i...
Aha, czyli możesz to robić, tak?
Tak, czekaj. Nie wiem, co gdzie chować. Quick stack. Quick stack.
No stary, ja nie wiem, ale ja muszę sobie wykminić jakieś EQ, nie? Bo ty to coś masz, a ja nie mam w ogóle. Quick stack, czekajcie.
Znaczy ja mam tego. Z tungstena tego zbrojkę. Z lida czapkę i spodni w sumie jeszcze nie mam.
Mhm.
Muszę sobie zrobić spodnie.
Quick stack.
<laughs> Latam z siurem na wierzchu.
Quick stack.
Co jest?
Zostaw mi jakąś skrzynkę.
Się zaraz można dorobić zawsze.
Weź tą skrzynkę.
Którą? Aha.
Czekaj, którą zajmujesz?
Czekaj, prawy górny róg dam typu drzwi, łóżka, tak dalej.
Dobra.
Albo nie, nie tu. Przedostatnie tutaj będą drzwi. O
To wrzucam.
tu. To. To też niech będzie.
Czaj, że nie mieliśmy ruby i ja zdobyłem pierwsze?
Tak?
No.
Gratuluję.
Demon Torch, to sobie wezmę tutaj, tutaj. Na zdrowie!
Dziękuję. Ale czosnkiem mi się odbija.
Stary, nie bądź taki. Bombeły. To jest ok.
O!
Obsidian Platform i Demon Torch.
Mam... 100 bomb mam, bo wziąłem ze skrzynki.
Stary, nie wiem, gdzie wrzucić obsydian. A, piekielne rzeczy tu wrzucać, dobra.
Jakąś siekierę i koper i ten muszę sobie zrobić, poczekaj. Drewno, drewno. Gdzie jest drewno?
Pierwsza skrzynia po lewej, na górze.
Dobra. Potrzebuję trochę drewna. I potrzebuję...
Okej.
Gdzie jest lead? Tutaj, nie? Gdzieś był.
Ale rzuciłem glowsticka.
Z lida czy z platyny?
Ale co? Zbrojkę?
Zobaczę z czego... No, zobacz...
Ja zrobiłem z lida.
Nie, nie, muszę sobie obczaić, co jest lepsze, jeżeli chodzi o ten... A, bo ty zbroję masz jakąś, tak?
Tak, ja zbroję mam.
Gdzie się zbroję robi?
Nie wiem. Pewnie przy kowadełku.
Ja lecę na sam dół, bo muszę sobie obczaić tego. Właśnie platynowe rzeczy.
To ja poprzetapiam za ten czas wszystko. Bo nie ma komu.
Mhm.
Ty też porządku utrzymywać nie potrafisz.
Wiesz co, trzeba się wybrać na platynę.
Stary, ja tu mam pełno platinum ora, stary, to nie jest przetopione, bo nikomu nie miało komu.
Masz tego?
Zaraz zrobię. Dużo platyny.
Bo bym zrobił sobie platynowy kill-off i ten, i młot i resztę.
O, Tania the Dryad. Aha, bo nam zabili chyba kogoś. A nie, nie zabili. Zabili nam kogoś.
Nie. Nie, gdzie ona jest?
Na dole. Ta, ona jest tania.
Gdzie?
<laughs> Czaisz?
O, idzie, zobacz.
Czaisz? Ona jest tania, czujesz to?
Ale gdzie ona włazi?
Ale nie wiem. Aha, bo ja zrobiłem jeszcze jeden pokój jako tam na dole. Ona jest niby...
Shop, co ona ma?
Nie wiem. Kwiatki.
No, ona jest taka...
Dirt rod. Aha, ona ma ten.
Kwiatki, taka ona jest, wiesz. <laughs>
Purification. A to tylko korupcję leczy. Grass wall i flower wall.
Ale to można ten... Aha, korupcja.
Korupcję tylko.
Korupcja to ten czerwony teren obok, nie?
No nie, to nie jest korupcja, to jest cream coś tam. Korupcja jest fioletowa, my jej na tej mapie nie mamy.
Aha. Dobra, słuchaj. Nie, mamy.
Idę to przetopić.
Te cream coś tam to jest korupcja.
Nie, właśnie to jest jako korupcja, ale to jest tak, że dostajesz losowo albo korupcję, albo ten, bo...
Bo ktoś mi napisał w komentarzu. No tak. Masz tego? Przepaliłeś tą platynę?
Właśnie to robię. Ja chyba na innej mapie mam chyba korupcję, a nie te czerwone.
Tak?
Tak. To jest tak samo jak z tym lidem, wiesz?
Mhm. Poczekaj, to jest to. Kopery. Koperek. Lida. Z lida może.
Ile potrzebujesz tej platyny?
Cholera, coś bym z lida zrobił. Potrzebuję tylko na na wszystko przepal.
Powiedz ile. Powiedz ile, bo ja bym sobie spodnie z platyny zrobił.
Nie wiem, ja potrzebuję... To skraft mi kill off i ten. Skraft mi kill off i...
Kilof z platyny?
No.
Też bym sobie skrawcił. Czekaj, zaraz zobaczę.
To skraft sobie.
Dobra.
Młota się tyle nie używa.
Platinum Chainmail. Platinum. Dobra, to tak.
I masz może jeszcze trochę lida, bo brakło.
72 bary.
No to daj, rzuć mi, bo potrzebuję zrobić sobie spodnie z lida.
To... No to masz.
Mhm.
W sumie... Czekaj. Ile mają defa spodnie z lida?
Dobra, zrobiłem sobie spodnie z... Mają dwa.
Dobra.
Te z platyny lepsze są, tylko że potrzebuję, wiesz, potrzebuję...
Nie, z platyny nie będę robił. Z platyny nie. Z platyny zrobię tylko kilofy.
No. To zrób kilofy, się przydadzą.
Jeden kilof.
A ja opchnę temu ziomkowi stare rzeczy.
Drugi kilof. O, można meteoryt nimi. Dobra, teraz tak. Siekierkę na razie oleję platynową.
Ja siekierkę mam lidową. Dobra, sticky. Lead. Dobra, ja lida odkładam na dół, nie?
Co?
Ja lida na dół odłożę.
Okej. Z czego masz czapkę?
Odłożę. Czekaj. Aha, zrobiłem niechcący z platyny, bo chciałem co innego.
Dobra, to też zrobię z platyny.
Zrób sobie, żeby było porówno.
Okej, dobra. Masz kilof? Masz kilof, masz.
No, dzięki.
Idę odłożyć te.
No i to jest dobre.
Ty mi tam... Kurde, ty mi pewnie tam syf zrobiłeś.
No taki kilof to ja rozumiem, zobacz jak szybko.
No już syf zrobił, no. No, ja.
Kto zrobił syf? No ale tylko z tymi zrobiłem syf.
Patrz, jak to ma wyglądać.
A jak ją wprowadzić do góry?
Ona później się sama jakoś tepnie.
Ona jest tępa. Ta?
Tak.
Taka mądra jest? Dobra, dawaj, stary, szybko do tego.
Czekaj, czekaj.
Do piekieła.
Już moment, moment, moment. Tylko odłożę rzeczy.
Mhm.
Ubiorę jednego kolesia.
Dobra. To ona z króliczkami biega. Ona, zobacz, ona jest w ogóle nago, ona jest takim hipisem.
Kurde. No kurde, czekaj.
Ej, stary, widzisz tą górę po lewej tutaj?
Czekaj.
Tutaj?
No. What the O.
Co robisz?
Nic, bo wkładłem czapkę i ona się automatycznie ściągała.
Stary? Patrz. Patrz, stary. Cześć tą górę po lewej?
No.
Ona wygląda, jakby miała taką ściętą, taki duży łeb, takie włoski gdzieś na środku, oczka i buzię.
Ach. Czekaj.
<laughs> Chodź na dół.
Muszę coś jeszcze... Starą siekierkę muszę odłożyć.
Lecisz?
Stary kilof odłożę.
Mhm.
I...
Ja siekierkę i młot to mam w tym. Ja siekierkę i młot mam w środku ekwipunku. Ja tylko kill off i ten mam na górze.
To... Zrobię...
Aha, czekaj, platynę odłożę. Bo mam 8 jeszcze.
Pochodnie zrobię.
No, 11 platyny, spoko. Idziesz?
Chwila.
Dawaj.
Chwila. I mogę iść.
No dawaj, dawaj, stary. No to dawaj. Formula 1. Szybsi od światła. Szybciejsi. I tak leci się i leci. Rozumiecie to, starzy ludzie? Stary, rozumiesz to?
Lecimy, lecimy.
Lecimy z tym koksem, że tak powiem. Oho, zaraz będzie piekieł. Ale go ominąłem. No jesteśmy blisko, bo tutaj panicznie uciekając z tego.
Okej, już jesteśmy.
No i na sam dół. Cześć!
Witamy w piekle.
Jesteśmy w piekle. Hej.
Wiesz co, bym radził, jakbyśmy poszli w lewo, bo tam widziałem niebieską skrzynię właśnie. Tylko, tak.
Tak?
I najnowsze odkrycie, dla którego...
Czekaj, stary.
Ty uważaj! Dla którego ja się poświęciłem, wodospady nic nie robią. Uważaj, bo...
Tak, stary, wodospady nic nie robią, ale...
Uważaj, bo ten or coś robi.
No właśnie.
Ten or pali. Uważaj, uważaj, no weź zejdź z tego!
Co on robi? A burning! Serio, stary? Czekaj, uleczę się. Co tu jest?
Weź, buduj mostek szybciej!
O, zobacz.
Buduj mostek, panie!
Czekaj.
Uważaj, no nie stój na tym!
Nie mam z czego, bo odłożyłem kamień.
Ej, ja też. Jesteśmy w dupie.
O stary, to ten or takie coś robi?
Tak. Tego nie zbijesz tym chyba. Uważaj, bo jak to zbijesz, to on się w lawę zawsze zamieniał.
No stary, nie da się.
Ej, dobra, nie mamy czym. Ej, dobra, ja polecę po coś i zaraz wrócę. Tyn, tyn, tyn.
No i tak to ja mogę bić te potworki.
Coś ty zrobił.
Dance on the floor! <laughs>
Pierdziele. Ja pierdzielę.
No stary, no wzięło mnie i zabiło. Dobra, patrzcie, patrzcie jak biegnę, patrzcie jak biegnę.
Dobra, wezmę 500 stone bloka. Poli się, poli się, poli się.
Dubstep. Dubstep run. <laughs> Idziesz?
Mhm.
Nie wziąłem kamienia, stary, masz kamienia?
586.
No to luz, to będziesz budował most, bo ja nie mam czym, chyba że mi dasz.
Czujesz to, stary? Co to było?
Nie wiem, ale czujesz to, stary?
Zbieram grzyby halucyny. Co to było?
Szkieletron.
Czemu mam 164 życia?
Bo padłeś.
Chcę się uleczyć. Lecz się, Kamil, lecz się!
We are so close.
We are so close in, closet in closet. Dobra. Trzeba tu budować most. Tutaj trzeba most budować już.
Kurde.
Uważaj.
F6. Znaczy nie F6, tylko 6.
O, dobra.
Chodź tutaj, Pył, zaraz cię zamknę.
Czekaj, bo to gunwo.
No chodź, chodź już tu szybko.
Czekaj, bo tu serduszko jest. Dobra.
No zaraz nie wskoczysz.
Mhm.
Bito, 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 panie, bito!
Uwaga. No.
Ej, ale tam dużo rzeczy jest.
Wow. Piecyk i inne rzeczy.
Ej, widzisz to tam na suficie coś dziwnego?
No, widzę.
Bito z tyłu.
Bije. Buduj, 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 stary. Buduj, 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 buduj. <laughs> Badger, badger, badger.
Ej, bito, bito.
Co to było?
No Fire Imp.
O, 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 o.
Czekaj, on zaraz skończy i się przerzuci tu.
Czekaj, ten shit tu jest. Jest.
Dobra.
Nie ma shitera.
No, kurde.
Dawaj, dawaj, dawaj. Nie jest takie proste, stary.
Dobra, tam trzeba teraz wejść.
Szybciej się kopie, co?
No.
Czekaj, bo to gunwo szybko lata. Jest, okej. Uwaga, bo to jest ten psychiczny demon.
Jaki psychiczny.
Ten taki voodoo. Jest.
O Jezu!
Uj, stary, co to jest? Ja takie pamiętam coś, że to kiedyś zabijało strasznie mocno, stary.
Glizda wersja pro. Nie, jeśli miałeś dobre EQ.
Ale wiem... Dobrze, że EQ mamy, nie?
No.
Chodź tu. Chodź tu, szmato.
No.
O, dobra.
Idziemy. Boże!
Chodź, stary, zabijemy go. Ile to życia zżera, Boże.
Ała! Ała!
Urwałeś kurze złote jaja, stary.
Stary imp. Ała. No spokoju nie dają. No patrz, spokoju nie dadzą.
Stary, poczekaj. Stary, zginę, zginę, zginę. Nie pomożesz mi, to zginę. Stary, patrz, pa, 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 pa.
Dobra, pomogłem, pomogłem.
O, jest, uff.
Weź się ulecz.
Nie mam jak, bo mam sekundę. O, teraz dopiero mogłem. Ja mam takie dupne poty, wiesz?
Drzwiczki, znowu lubię te drzwi.
Na dół można zejść sobie.
Tak, o łóżko znowu. Mamy dwa łóżka już akurat dla nas dwóch.
Świetnie.
Jeszcze wolałbym jakbyśmy na jednym, ale...
Dla nas, Jezu, Poczekaj, masz jakiś ten?
Co?
Bo ja nie mam jak wylecieć stąd.
No sorry, nie mam drugich budków. Znaczy nie mam drugiej burzy piaskowej w butelce. Nie kop tego, bo to się w lawę później zamienia, żebyś się nie wystraszył.
Dobra. Daj mi tego, daj mi stone'a może.
Czy... Klik, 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 klik. Klik, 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 klik. Dam ci, bo nie chcę mi się więcej klikać, dam ci 80 i używaj to, żeby ten...
Okej.
Żeby się wspinać. Może...
Okej, a wiesz, że mogłeś prawym to przytrzymać?
Przytrzymać?
Tak.
Ja tu zginę. A nie, jeszcze mam dużo życia. No imp.
A, ja nie tym klikam.
Dobra, W lewo, w lewo, w lewo.
Dobra, idziemy w lewo czy w prawo? A to dawaj. Powolutku, ja tu już ten, ja już atakuję tego gnoja.
Fuck.
Jest. Oj, coś się przycięło.
Co się przycięło? Nic się nie przycięło.
Nie, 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 coś się za... O, ja!
Co?
Skrzynia jaka.
No mów... O, to jest tutaj. Nie, to... Tak, to jest tutaj. To jest tu.
Uwaga.
Ale nie pamiętam, skąd się brało ten Shadow Key'a.
O stary, nie, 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 nie. O nie, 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 zobacz.
Fuck, co to?
To jest na tym tym. To jest na tym tym. No. Jak to otworzyć?
Musimy mieć tego.
A może to zniszczyć na razie?
Nie, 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 bo tam są rzeczy, nie możesz tego zniszczyć. Ej, lepiej się ulotnijmy stąd.
Prawie go zabiłem. Cholera, no tak trochę dupa, jak nie mamy tych kluczy wszystkich. Zabij to, zabij, ej.
Czekaj.
Jak to otworzyć?
Nie pamiętam, skąd się brało ten klucz. Ała.
Jest. Ten klucz, czekaj. A go nie zdobywa się w dungeonie jakimś?
Nie pamiętam gdzie.
O, zobacz, tam coś jest fajnego jeszcze.
Nie wejdziemy tam, bo tam...
Cholera, żeby to wrócić. Może by tu na dół zejść, a nie, bo tu nie zniszczymy tego.
No tu nie, ale tu obok będzie można.
Czekaj, czekaj, stary.
Cześć, uleczę lekko, bo już mam mało życia.
Jest okej. O, waza tam jest, spoko. No co za pierdzielony imp.
No, to świetne miejsca sobie do spawnu wybiera.
Pierdus. No, takie, do których nie możemy my dojść.
Jeszcze się na mnie koncentruje, idiota. Bigo, bigo, bigo.
Jest. Jest, poszła pizda. Nie wiem, gdzie jesteś, więc rzucam.
Coś rzucił.
To rzucił, to że rzucił.
Aż rzucił.
Ale że rzuciłeś, stary. To że rzucił.
Jakby rzucę.
O, jaki wodospad, stary.
Lawospad.
Lawospad. Czy jakaś dziro?
Duży wazon.
Co to?
Nic nie było.
Obsydianowy. A tu po co to jest?
Co?
Okej.
Ej, dobra, przejdziemy tędy.
Chyba ty. To nie jest takie proste, jak nie mam tego świderka. Uwaga!
Przetestuję łuk. Ło!
Wow.
Ło!
Dobry ten łuk.
Ale nie wiem, czy to strzały, czy... Nie, nie wiem, co to robi.
Wiesz, są różne strzały, nie?
Weź świeć, no. Świeć, po prostu trzymaj w łapie.
O. Kolejny pokoik i coś widzę ciekawego.
A, dobra, wstań.
Chociaż ciepło w nogi będziemy mieli. Śmieszna muza.
Tym, tym, tym.
Taram tam tam tam. <laughs> No won. A, to no tak.
Uważaj, żeby się nie przekopać. I drzwi weź, ja wezmę.
Czekaj, stary, ja sobie wezmę tu, o.
Kurde, uważaj. Imp.
Gdzie ten kutas znowu jest?
Z drugiej strony.
Shit, no.
Jest w pokoju, jest w pokoju, jest w pokoju. Dobra, mam go. Gdzie ty idziesz? Tutaj się wkop.
Na górę.
Tu się wkop. No dobra.
No tam jest taki lekki hardcore, stary.
Czekaj. Użyj.
O, tam jest dużo rzeczy, widzisz to? Czekaj, bo to one są strasznie tępe, wiesz?
Kombo.
Dobra, stary.
Dawaj tędy.
Dawaj, kop. O, parzy, parzy, parzy!
Ła!
Kurde mać.
Stań na tej desce.
O, stary.
Zaraz ci jakoś pomogę.
O nie.
Zaraz ci jakoś pomogę, czekaj.
Tam na dole jest regał. Tu nic ciekawego nie ma ogółem. Wiesz co? My sobie tu <laughs> popenetrujemy i w tym czasie pożegnajmy się z ludźmi.
Dobrze.
No to cześć ludziska, mam nadzieję, że będziecie oglądać kolejne odcinki.
Żegnajcie.
Pamiętajcie o subkach, lajkach, innych przytulaśnych rzeczach. No i oczywiście miłość jest wszędzie, nawet w piekle. Zobaczcie, wszyscy się kochają, wszyscy na nas lecą, normalnie takie seksowne to jest. <laughs> Dobra, na razie ludziska, pa pa.
Trzymajcie się.